Wygląda pięknie. Teraz zobaczymy, czy równie pięknie smakuje. Takiego właśnie smaku poszukiwałem. Półmetek wakacji, czyli półmetek również sezonu grillowego, tak to można ująć. A jak sezon grillowy, no to kiełbasa grillowa. Ja tutaj mam taki towar, trochę z dzika, a trochę tutaj dwójki B, o, trójki wieprzowej. A tutaj też skrawki z dzika, taka trzecia klasa i trochę, powiedzmy, takiego lepszego jedynki. Z tego co mam, zrobię kiełbasę grillową. Witam Was bardzo serdecznie. To tłuste i te skrawki zmielę na tym drobnym sitku, a to lepsze pójdzie na tym dużym. To gorsze mięso z dzika zostało już fajnie przemielone. Było dosyć ścięgniste, także puści fajny klej. Mięso po mieleniu, tutaj te lepsze, ścięgniste i ta wieprzowa trójka, powiedzmy. Kiełbasa na grilla musi być tłusta, bo inaczej po prostu nie wyjdzie. Biorę się do przyprawiania. Do przyprawienia tego mięsa użyję pieprzu w ilości cztery gramy na każdy kilogram oraz czosnku świeżego wyciśniętego przez praskę w ilości jeden gram tylko na każdy kilogram. I troszkę wody zimnej i na tym kończę przyprawy. Nadmienię, że mięso było zasolone na dobę zwykłą solą kłodawską w ilości trzynaście gram na każdy kilogram. Czyli sól, pieprz, czosnek i to wszystko. Żadnego majeranku, żadnych innych wynalazków. Prostota. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widać przyprawy, więc nie jest najgorzej. Kolega mi sprzedał ten przepis. Trochę się to gryzie z moim światopoglądem, bo u mnie pieprzu musi być sześć, siedem, a nawet i osiem gramów. A tu tylko cztery. Zobaczymy. Nie neguję tego. Do tego mięsa leję odrobinkę tylko lodowatej wody. I za chwilę każdą partię muszę dobrze wypracować, a następnie wymieszać.
Mięso jest wstępnie wypracowane, zaczyna się kleić. Teraz tylko przełożyć do miski i wymieszać, wypracować i można nadziewać. Zostawiamy troszeczkę wysuniętego farszu, tak żeby lepiej był lepszy poślizg, lepiej było nam naciągać jelito. Oczywiście jelito wymoczone i przepłukane od środka. Pierwsza partia wyszła. Jeżeli chodzi o kiełbasę grillową, to ja formuję na takie pętka, nie za duże. Następnie skręcam kilka razy i tak każde jedno następne. I udało się uformować takie małe, podzielne pętka. Zostawiam to do osadzania. Idę rozpalać wędzarkę i działa. Kiełbasa wędruje do suszenia. Temperatura odpowiednia. Bardzo rzadkim dymem, albo najlepiej w ogóle bez dymu. Tylko gorące powietrze. Suszę w temperaturze sześćdziesiąt stopni, nie wyższej. Takim rzadkim dymem. Aż to będzie suche. Na chwilę przykryję i nastąpi wędzenie właściwe do momentu uzyskania lekkiego kolorku. I to wszystko. Następnie parzenie i cały proces będzie zakończony. Parzenie, oczywiście chłodzenie w zimnej, najlepiej lodowatej wodzie. Wilgoć wychodzi, widać krople wody na powierzchni, także jeszcze myślę z piętnaście dwadzieścia minut. Minęła równa godzina, jest kolor. Nawet tego nie przykrywałem, tylko trochę zagęściłem dym. Daję to do parzenia. Wystarczy.
Kolor przepiękny. Jest osiemdziesiąt stopni, nawet trochę więcej. Także parzę. W środku niecałe pięćdziesiąt stopni. Czekam, aż będzie sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt stopni. Niecałe dwadzieścia minut i osiągamy sześćdziesiąt osiem stopni, prawie siedemdziesiąt, także wyciągamy, chłodzimy. No i jest kiełbasa grillowa, którą wczoraj robiłem. Nie pokazałem Wam, jak ją wrzucałem na ten ruszt, bo zagadałem się z kolegą i nie byłem w stanie tego nagrać. Ależ to pięknie wygląda. Jeszcze chwila i próbuję. Dobra, ja już nie mogę się doczekać. Biorę tutaj taką sztukę i próbuję. Ostatnie promienie słońca. Piękny, ciepły wieczór. Tą kiełbaskę jeszcze tutaj zostawię w tej ciepło, w tym ciepełku. A tamtą zaraz spróbuję. Wygląda pięknie. Zaraz zobaczymy, czy równie pięknie smakuje. Jest widoczne tak zwane szare oczko, ale to jest kiełbasa na soli kłodawskiej. Na pekle soli nie robię do grillowania, bo jest niezdrowa. Dlatego termin przydatności jest również nie za długi. No ale ona zaraz pewnie zostanie zjedzona. Próbuję. Wow. Mmm. Rewelacja. Mm. Takiego właśnie smaku poszukiwałem. Tylko sól, pieprz i świeży czosnek. Nic więcej. Mm. Fantastyczna.
Jedno wiem, takiej kiełbasy nie kupi się w sklepie. Trzeba ją po prostu zrobić. Polecam robienie takich wyrobów, takich kiełbas i nie tylko. Przy okazji zachęcam do subskrypcji, lajkowania, komentowania moich filmów, obserwowania mojego kanału. Za dzisiaj dziękuję. Serdecznie Was pozdrawiam i do następnego. Trzymajcie się, hej. Mm.